Cześć, nazywam się Karolina Kozielska, jestem dyrektorem klubu Oriflame a, i nagrywam ten film, abyś lepiej znalazła się w katalogu numer sześć Oriflame. Wiem, jest połowa katalogu, dlatego szybko pokażę Ci, co sobie kupiłam i co warto z tego katalogu na pewno dla siebie a, kupić. Zaczynamy od tego, że się myjemy. Myjemy się i tutaj nowa kolekcja Discover, nowy zapach. Jest bardzo taki świeży, bardzo taki zim, e, zimowy, nie zimowy, zimny, tak? E, powiem Ci, że mi osobiście nie przypadł do gustu, jest za delikatny, ale moi mężczyźni bardzo go polubili. Za co ja lubię Discover? Za to, że są bardzo gęste. W tym katalogu jest również taki żółty Discover na, na, w promocji. To sobie kup, on niesamowicie po, pobudza i fantastycznie nawilża skórę. A żel po prostu do mycia, do codziennej higieny, to jest mydełko fajne w płynie, świetnie, świetnie się sprawdza. A jak już umyłaś się, wychodzisz spod prysznica, to warto się nabalsamować. Dlaczego? Dlatego, żeby mieć nawilżoną, napiętną, jędrną a, i zawsze dobrze działającą a, skórę. Wspomagamy on z zewnątrz. I tutaj ja wybrałam teraz z tych trzech nowych balsamów, wybrałam dla siebie balsam z lilią wodną. I powiem Ci, jestem zakochana. Popatrz na konsystencję. Nie wiem, czy Ty to widziałaś, o, ale konsystencja, znowu sobie za dużo e, nalałam. Konsystencja jest bardzo, bardzo lekka, a więc co sprawia, że bardzo szybko ten balsam się wchłania, ale nie ujmuje to, jeżeli chodzi o nawilżenie. Fantastycznie nawilża, przepięknie pachnie. Lilia wodna pachnie w przypadku, w przypadku tego balsamu w ten sposób jak bez trochę, dlatego mi też ten zapach odpowiada, kojarzy mi się z dzieciństwem, kojarzy mi się z wiosną, kojarzy mi się z latem, kojarzy mi się z piękną pogodą i z uśmiechem. Z tej kolekcji jest jeszcze ujędrniający balsam, który poleca bardzo mocno Magdalena Chwał, mówiła, że rzeczywiście na e, e, ujędrnia on jest gęsty, ale również balsam z awokado, ten poleca Magdalena Saganowska, e, moja przyjaciółka, która mówi, że to jest balsam, który już jest gęstszy, ale mocniej nawilża i zostaje jednak film ochronny na skórze. Wybierz coś dla siebie, więc już wiesz, które balsamy do czego. A zanim jeszcze się nabalsamowałyśmy, patrz, zapomniałam o włosach. Włosy, rzecz e, ważna. Moja ulubiona kolekcja, jeżeli obejrzałaś moje wcześniejsze filmy, wiesz, to jest kolekcja Hair X. Bardzo, bardzo Ci ją polecam, ja ją przetestowałam, są różne, na różne szampony, więc znajdź swój dla siebie, ponieważ każdy kosmetyk w Oriflame możesz zwrócić. Szampon do włosów kolorowanych jest szamponem, który zawiera wyciąg z baobabu, który zamyka łuski włosa, przez co się kolor tak bardzo nie wypłukuje i fajnie. Za co go lubię? Za to, że fajnie lśni na włosach i te łuski są takie zamknięte, świetnie się układa. Ale dzisiaj chcę Ci pokazać konsystencję. A słuchaj, spójrz, to jest odżywka. Odżywka jest naprawdę Gęsta, ale pomimo tego, że jest tak gęsta, jest tak bogata, to nie obciąża Twoich włosów. Bierzesz odżywkę na mokre, umyte włosy, tak na końcówki, a czekasz chwilę, możesz rozczesać takim grzebieniem i spłukujesz. Pamiętaj, że do skóry głowy jest szampon, a odżywka jest do włosów. Trudno mają osoby, które mają krótsze włosy, podobnie jak ja, ale to da sobie, można sobie poradzić. Wyszłaś spod prysznica, masz umyte włosy, jesteś już nabalsamowana, zaczynasz je e, układać, suszyć. No to jest dla mnie zmora, nie znoszę tego robić, ponieważ mi się potem włosy puszą, a ja sobie na szczotkę, potem prostownicę i zakupowałam różne produkty, które mi obciążały włosy. Fajnie, że się lśniły, ale na, w połowie dnia miałam już przetłuszczone włosy. Dlatego bardzo dziękuję Oriflame za to, że stworzył właśnie taką mgiełkę ochraniającą do włosów z kolekcji Hair X. Powiem Ci, no czad. Pięknie pachnie, spryskujesz sobie po prostu e, włosy, pięknie pachnie, e, ochrania włosy przed e, nawet dwustoma trzydziestoma stopniami, świetnie się sprawdza. To, co ja zauważyłam, to rzeczywiście jest takie ładne wyciągnięcie tego włosa, znaczy takie, wiesz, nie puszenie się włosa, e, bardzo ładnie się zamykają te łuski włosów, lśnią włosy, ale nie ma obciążenia, nie przetłuszczają, nie przetłuszczają mi się włosy. Słuchaj, zwróć uwagę również na to, że wyszło słońce, więc filtry przeciwsłoneczne już warto, warto e, zacząć stosować. Możesz stosować pod, e, pod, pod podkład, jeżeli nie masz filtru w podkładzie, aczkolwiek jak używasz filtry Oriflame, to na pewno masz filtr przeciwsłoneczny, mineralny w podkładzie. Albo jak wychodzisz sobie gdzieś na rower, na dwór, na ogród czy na spacer, bardzo polecam Ci już na twarz, na szyję i dekolt zastosuj filtry. Ja zawsze miałam uczulenie na słońce, jestem ruda, z, um, jestem ruda, mam piegi, tak? Zawsze się na czerwono opalałam do momentu, kiedy nie zaczęłam spożywać wellness packów. Potem przestałam mieć uczulenie, ale zawsze wspomagam się właśnie e, kremami Oriflame. Słuchaj, fantastyczne filtry. Filtry są mineralne, są naturalne, one bardzo mocno od, one odbijają promieniowanie słoneczne, więc nie uszkadzają Twojej skóry, ale opalasz się. I co na dodatek, opalasz się wolniej, ale opalasz się na dłużej, bo ta skóra nie jest spalona, ona nie ma zniszczonego naskórka, ona nie zrzuca tego naskórka, tylko rzeczywiście zdrowo korzysta z opalenizny i bezpiecznie masz dużo witaminy D w swojej skórze. Jaka konsystencja tego kremu? Słuchaj, on jest gęsty. Gęsty, ma filtr, uważaj, to co, na co uważaj, to uważaj na oczy. Ten film po prostu masakrycznie szczypie, jak się dostanie do oka, to jest dramat, więc od razu sobie przepłucz. Powiem Ci, że specyficznie pachnie, nawet, nawet jest mały zapach, prawie w ogóle nie pachnie, więc, e, więc fajny, bo dla alergików, ewentualnie dla, mm, ewentualnie dla osób, które nie lubią zapachów. Bardzo, bardzo Ci polecam. Tak, szyja, to jest do twarzy, aczkolwiek możesz używać również do, do całego, do całego ciała. Jeżeli mówimy o twarzy, no to słuchaj, nie możesz e, się, uwaga, nie możesz się pozbyć, e, oczyścić skóry bez mleczka i toniku. I ja uwielbiam to mleczko, uwielbiam ten tonik. Jeżeli masz skórę suchą, jeżeli masz skórę normalną, jeżeli masz skórę, która Ci się przytłuszcza, świeci, masz tego dosyć, zacznij stosować mleczko, ale tak jak ja zwykle mówię, słuchaj, mleczko Optimals jest bardzo lekkiej konsystencji. Nakładasz na rękę, w, w, z pompeczką jest bardzo wygodnie i zaczynasz myć swoją twarz. Chlust wodą, tudzież gąbeczką sobie e, zmywasz to mleczko z twarzy, potem wlewasz sobie tonik na rękę i wklepujesz. Tak przygotowana skóra jest oczyszczona, jest napięta, nawilżona i szybciej przyjmie krem. Tonik zmienia P H skóry, przez to szybciej zaczynasz przyjmować kremy, szybciej się zaczynają wchłaniać, zaczynają działać kremy, Twój podkład nie zmienia koloru i dłużej zostaje na twarzy. Więc jak sobie oczyściłaś, stonizowałaś skórę, to czas najwyższy ją nawilżyć. I w tym katalogu kolekcja True Perfection. Kolekcja, która po prostu skradła mi serce. Kolekcja, która jest dwadzieścia pięć plus, moim zdaniem jedna z najwyższych półek, jeżeli chodzi o jakość. Kolekcja, której zadaniem jest nawilżyć Twoją skórę, ale również pozbyć się toksyn z, z organizmu. Jeżeli jesteś osobą, która no, nie ma czasu na pielęgnację, jesteś zabiegana, rzadko, zapo- często zapominasz zjeść, tak, przyzwoicie posiłki, to na pewno ta skóra również jest szara, pozbawiona takiego naturalnego blasku i masz uczucie, że chciałabyś mieć cały czas kompres dla niej, to właśnie ten krem. Krem ma taką konsystencję takiej śmietanki, wchłania się fajnie, delikatnie, chłodzi całą skórę, specyficznie pachnie, e, tak, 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 tak śmietankowo, nawet nie tak ogór, świeżo, a nie umiem tego określić i fantastycznie, muszę sobie go tutaj wetrzeć, fantastycznie nawilża skórę. Słuchaj, pamiętaj o tym, że właśnie szyję, tak, do góry stosujemy krem w ten sposób, żeby cała grawitacja nie pociągnęła nam tutaj tych zmarszczek mimicznych na dół. Krem na noc natomiast ma konsystencję gęstszą. Jest to konsystencja, która już zostaje na Twojej skórze, ale przepięknie rozpieszcza Twoją skórę w nocy, dodając wszystkich składników. Masz wrażenie, jakbyś nałożyła właśnie kompres nawilżający na skórę, który jest przez dwadzieścia cztery godziny, nawilża Twoją skórę i delikatnie ją pieści. Na pewno Twoja skóra twarzy, szyi i dekoltu um, odwdzięczy Ci się pięknym wyglądem na bardzo długo. A piękny wygląd też musi być zadbany również demakijażem, tak? Bo jeżeli oczyszczamy, tonizujemy, nakładamy krem, nakładamy na, na siebie makijaż, to w tym momencie też potrzebny jest demakijaż. Bardzo Ci polecam, to jest, to jest płyn do demakijażu diamentowy. Spójrz, jaka jest duża butelka. Jest to, tutaj jest dwieście mililitrów, czyli przeważnie dwa razy więcej niż dostępne płyny micelarne na rynku, przynajmniej z tego, co ja tutaj obserwowałam w, w drogeriach. Z wygodną pompką, to co ja go lubię, on zawiera kwas salicylowy, więc może lekko Cię szczypać, ale złuszcza naskórek, plus wyciąg z białej trufli, który regeneruje, który jest jednym z najdroższych wyciągów w kosmetyce, który regeneruje i rozpieszcza Twoją skórę, więc masz ją nie dość, że oczyszczoną, to pięknie napiętą, nawilżoną, przygotowaną Do na przykład kremu na noc. A wiem, że już dużo czasu, powiem Ci po ostatnich dwóch produktach. Zakochałam się również w kolekcji D jeden. Teraz jest podkład Everlasting. Polecam Ci go bardzo, szczególnie na tą pogodę. Podkład ma lekką konsystencję, ale pomimo tej konsystencji lekkiej dobrze kryje. Naprawdę świetnie kryje. Na dodatek jest podkładem, który jak go nałożysz na skórę, to on już ładnie mat-, matowi trochę Twoją skórę. Czyli nie masz takiego uczucia błyszczenia, nie masz uczucia maski. Współgra z Twoim naskórkiem. Po prostu ja go mam dzisiaj na sobie i powiem Ci szczerze, że fajnie się wchłania. Nigdy nie zrobiłam sobie nim krzywdy, bo bardzo delik-, bardzo dobrze się rozprowadza na skórze. No i rzeczywiście to takie od razu spięcie tej skóry, zmatowienie tej skóry sprawia, że, e, że nie trzeba zbyt dużo potem pudru czy, czy innych, e, czynności, żeby ta skóra się w ciągu dnia nie świeciła. Długo się utrzymuje na skórze, bardzo, bardzo Ci polecam. I na koniec produkt, który to nie jest jego wielkość, to jest tylko wyłącznie chciałam Ci konsystencję. E, krem do rąk, produkt, który otwiera wszystkie drzwi. Większość kobiet ma zniszczone dłonie, wysuszone i krem do rąk jest produktem, który, e, którym chyba Ty też masz u siebie. Zgadza się? Jak nie dwa, trzy w różnych torebkach. Ten krem bardzo Ci polecam. To jest krem, który zawiera olejek z makadamia. Popatrz, on jest bardzo gęsty i również zostawia taki film ochronny na, e, na, e, na dłoniach. A jednak uczucie takiego nawilżenia, natłuszczenia lekko skóry pozostaje na dosyć długo. Bardzo Ci go polecam, na przykład jak myjesz okna, to nałóż sobie pod rękawiczki. Bomba. A ty, tyle chyba ode mnie. Zwróć uwagę również na mój ukochany perfum. Jest w katalogu strona pachnąca. Bardzo Ci, no po prostu on uwodzi, jest fenomenalny, ale już nie będę nic więcej mówiła. Życzę Ci udanych zakupów i do zobaczenia niebawem. Pozdrawiam Cię serdecznie.